Cześć, witamy. Nasz zespół Sztuki Marketingu. Działamy już prawie miesiąc czasu i tak postanowiliśmy zrobić takie krótkie podsumowanie, co już nam się udało zrobić, też na jakie problemy natrafiliśmy i też w jaki sposób staraliśmy się je rozwiązywać.
Zaczęliśmy od tego, że pokazaliśmy Wam, jak my sami planujemy działania poprzez metodę karteczek, poprzez mapę myśli i następnie przenieśliśmy to wszystko w świat online.
A przepraszam, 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 Monika, nie przenieśliśmy, tylko ja przeniosłem.
A, no <laughs> tak, tu się nie sposób się z Tobą nie zgodzić, bo jednak ja narzędziowa za bardzo nie byłam do tej pory.
Tak, Monika przeniosła do swojego kalendarza <laughs> takiego z papieru i ma w swoim pokoju milion karteczek.
<laughs> No tak, ja jestem tradycjonalistką i na pewno jeśli chodzi o, jak już zdążyliście zobaczyć, karteczki po prostu są u mnie jakby takim obowiązkiem, muszą być.
Namawiamy w ogóle Monikę do tego, aby nagrała jakiś materiał ze swojego mieszkania, bo jak my <laughs> zobaczyliśmy jej pokój, to naprawdę byliśmy w ciężkim szoku.
Tak. Znaczy wiecie, ja ich katuję wszystkich narzędziami, bo jak wiecie, jestem narzędziowcem. I Monika już widzę, że powolutku, powolutku przekonuje się do tych narzędzi gdzieś tam, nie?
Powolutku.
Okej, jeśli chodzi o te narzędzia, które właśnie używamy, czyli to do planowania gdzieś tam tych mapy myśli i do planowania w ogóle działań, to też będziemy mieli to narzędzie dla Was w naszym narzędziowniku na stronie sztukamarketingu.pl.
Może w ogóle też zacznijmy od tego, że dlaczego jakby wprowadziliśmy wszystko do systemu, tak? Bo chodzi o to, że Monika z nami nie jest na co dzień, spotykamy się raz w tygodniu i nasza praca w trójkę jest zazwyczaj online. No i potrzebowaliśmy też takiego programu, w którym możemy skupić wszystkie nasze pomysły i działania.
Tak, bo jednak tych działań jest bardzo dużo. Mamy burzę różnych pomysłów. Nie zawsze wszystkie jakby przechodzą do tego etapu, że będą realizowane. Czasami niektóre odrzucamy, niektóre jakby bierzemy od razu do realizacji, a niektóre gdzieś tam będą sobie czekały w kolejce, więc to na pewno było ważne. Ja w swojej metodzie w domu karteczkowej, no to sobie przekładam karteczki, a tu <laughs> zdalnie no karteczek się nie da przekładać.
Tak, i też chciałem zwrócić uwagę, że kiedy zaczęliśmy nagrywać różne materiały, pamiętacie, to zaczęły nam się tworzyć, bo tak, tu z jakiegoś telefonu jednego komórkowego, tutaj z drugiego telefonu komórkowego, nawet tych materiałów zaczęło się robić dużo, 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 dużo. No i co? Oczywiście jakieś przesyłanie WeTransferem, przez jakiegoś WhatsAppa, przez gdzieś coś, gdzie tutaj nagle nam obcina jakość, bo jak wyślesz przez Messengera, to się nagle okazuje, że ta jakość nie jest taka, więc się wkurzaliśmy.
Chmurą.
I też żeśmy fajne narzędzie znaleźli, EditMate, które oczywiście znajdziecie u nas w naszym narzędziowniku.
Tak, myślę, że też tą zaletę, którą ja dostrzegam w tym narzędziu, to na pewno czas ładowania, bo mam wrażenie, że tam znacznie szybciej się te pliki ładują niż przez niektóre inne po prostu platformy.
I przede wszystkim właśnie nie obcina też tej jakości. I jak dla mnie, bo ja lubię też mieć wszystko poukładane <laughs> i ogarnięte, w tym programie możemy sobie właśnie podzielić wszystkie nasze projekty. Czyli podzielić każdy film i dodać do osobnego projektu, oczywiście w którym jesteśmy. Jeśli ktoś z nas dodaje jakiś materiał, to ma to wszystko w jednym miejscu.
Okej, ale powiedzmy, co już mamy zrobione.
No tak, przydałoby się. <laughs>
Więc pierwszy krok, który zrobiliśmy, to zaczęliśmy po prostu od tego najprostszego, czyli stworzyliśmy stronę na Facebooku. I tą stronę na Facebooku, jak żeśmy robili, to ja też taki film, pamiętacie, nagrywałem.
Tak.
I teraz jest śmieszna sytuacja, bo mówię tak, nie, będziemy nagrywać wszystko, co robimy, pokazywać, pokazywać. No i kiedy zacząłem robić tą stronę na Facebooku, no to mówię, słuchajcie, tu ważne, żeby wstawić logo, grafiki i tak dalej. No i sam mówię, aha, no to trzeba coś wstawić. No i tutaj nagle mówię, no to trzeba zrobić jakieś logo, logo jeszcze nie mamy. No i stąd powstało to nasze tymczasowe logo, które jeszcze do dnia dzisiejszego jest.
Tak, które do dnia dzisiejszego jest, no bo sami widzieliście, że jakby pytamy też Was o zdanie nad pracą nad naszym logo. Więc myślę, że jeszcze chwilę będzie to tymczasowe, ale to nie oznacza właśnie, co możecie zobaczyć na naszym przykładzie, że jeżeli nie macie logo, to nie może powstać profil firmy czy strona, bo nad stroną też zaczęliśmy już pracować.
Tak, ale też powiedzmy, gdzie stworzyliśmy to logo, no bo potrzebowaliśmy je dosyć szybko przy tworzeniu profilu. I Tomek, nie wiem, w ile ty stworzyłeś to logo?
No podobno w 30 sekund.
30 sekund.
No to jak graficy nas będą oglądać, to nas zabiją przecież, nie?
<laughs> Tak. Stworzył je w naszym programie Crello, które zresztą też jest w naszym <laughs> narzędziowniku.
Tak, tak.
Tutaj mogę powiedzieć troszeczkę o tym więcej, bo najwięcej pracuję na tym ja i kocham to narzędzie.
O, to jest pierwsza, w końcu pierwsza osoba, która zakochana w jakichś moich narzędziach.
Tak, naprawdę uwielbiam. Tak, uwielbiam. Czyli po prostu to jest narzędzie do projektowania graficznego. Też będziecie mogli zobaczyć krótki materiał, gdzie mówię o tym, jak się z niego korzysta, jak się po nim poruszać.
Hej, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak działa Crello. Może zacznę od tego, czym jest Crello, a jest to po prostu narzędzie do projektowania graficznego.
Tak, bo pamiętajmy, że w tym narzędziu też przede wszystkim bardzo fajnie się robi posty, no, na przykład właśnie na social media, czyli jakiś Facebook i tak dalej, i tak dalej.
I nie tylko, bo tam przecież można złożyć plakat i e-booka można złożyć,
I materiały
No,
wizytówkę.
wideo, tak.
miniaturkę do YouTube'a, te wszystkie rzeczy, które po prostu no, nagle się okazuje, że tego jest, o Boże, ogrom po prostu, nie?
Wszystko, no. Tak, ale dlaczego właśnie też uwielbiam to narzędzie i je tak wychwalam, bo ktoś może powiedzieć, no dobra, no ale Canva, ale to narzędzie jest tak intuicyjne i jest tak proste w obsłudze, dlatego je tak po prostu uwielbiam, bo nie utrudnia mi pracy, a wręcz przeciwnie, daje dużo możliwości i nie muszę gdzieś tam strasznie główkować.
W ogóle jeśli chodzi o najróżniejsze takie narzędzia graficzne, to właśnie to, co my żeśmy wymyślili, to jest jeden z naszych takich elementów właśnie i też i sprzedaży, to jest to, że na stronie Sztuki Marketingu jest coś takiego jak narzędziownik i tam jest możliwość korzystania takiego społecznego ze wszystkich tych programów, które ja gdzieś tam dokupuję, czyli jak gdyby korzystamy w ramach jednego konta, ale też są takie programy, gdzie po prostu możecie mieć swój własny jakiś tam powiedzmy ten workspace i macie swoją przestrzeń i to też jest fajne i wtedy to jest też inny taki rodzaj jak gdyby abonamentu, ale to sobie gdzieś tam można będzie doczytać po prostu na stronie internetowej.
Że jakby bardzo ważne jest to, co teraz powiedziałeś, bo nie każdy może to dobrze zrozumieć, czyli że będą różne po prostu formy tych pakietów i taki dla startujących, <laughs> czyli tak jak na przykład dla takich osób, które jak ja, które nie były tak bardzo obyte z narzędziami, myślę, że to jest znacznie ciekawsze na start, a później można się, że tak powiem, w tych programach trochę bardziej uniezależnić, prawda? Bo to chyba też nie jest tak, że kiedy ktoś przystąpi w ramach powiedzmy mniejszego pakietu, to nie znaczy, że później na przykład nie będzie mógł przejść do tego niezależnego, prawda?
Znaczy, <clears throat> wymyśliliśmy to tak, że te takie społeczne użytkowanie tych programów polega na tym, że w każdym miesiącu dokładamy kolejne i kolejne, kolejne programy. Ich będzie naprawdę mnóstwo. Gdyby każdy chciał sobie, powiedzmy, taki dostęp kupić, to myślę, że by wydał sporo, nie wiem, ponad kilka tysięcy złotych na pewno.
Dolarów, bo wszystko większość tych abonentów w dolarach.
<laughs> A tutaj my chcemy zrobić tak, że to będzie jeden niski abonament w cenie, żeśmy wymyślili 49 zł.
I po prostu korzystasz ze wszystkich narzędzi, jakie tam będą. Czy ich będzie 5, czy będzie ich 50 po prostu. Wiadomo, że chcemy te wszystkie narzędzia opisywać, więc w miarę upływu czasu będzie ich coraz więcej, bo ja już no, mam ich gdzieś tam schowanych w szufladzie dość dużo.
Potwierdzam, potwierdzam.
Tak, ale no tak będziemy Wam dozować, więc to też będzie fajna rzecz. No ale mówię, dzięki temu super oszczędności, no bo jeśli ktoś potrzebuje zrobić raz jakąś grafikę, drugą, czy coś, coś zrobić jakiś film, jakiś montaż, jakieś narzędzia, powiedzmy, nie wiem, do pozycjonowania, do jakichś innych rzeczy, które są potrzebne, no to tak, no to wtedy no tu trzeba coś kupić, tam trzeba coś
Czy chociażby stronę, prawda?
Wtyczki, motywy.
kupić i za chwilę się nagle się okazuje, że po prostu miesięcznie trzeba wydać, nie wiem, kilka tysięcy złotych, no a fajnie byłoby zarabiać, a nie po prostu cały czas inwestować, inwestować, więc to jest też taki mój pomysł na to, że dzięki temu jesteśmy taką wspólną, powiedzmy, rodziną marketingową, no i gdzieś tam powiedzmy, że się składamy na te narzędzia, żeby każdy mógł z nich korzystać po prostu. Jak już wiecie, no trochę nam się udało zrobić, tak, bo jeszcze raz powtarzając, no mamy tego Facebooka, mamy już Instagrama, mamy kanał na YouTube, mamy stronę internetową, no jeszcze walczymy gdzieś tam z tym logo, ale to jak gdyby to jest jeszcze nic, bo tak naprawdę to, co jest najważniejsze, to jest jak się pracuje w zespole, bo tu przyznam szczerze, że czasami <laughs> gdzieś to dziwnie nam wychodzi, ale to jest fajne, dlatego że no, każdy z nas ma inną osobowość, każdy ma inny temperament, każdy ma jakieś inne podejście, każdy ma inne przyzwyczajenia.
Dwie kobiety.
Tak, no, ktoś może, ja takie słyszałem głosy, że niektórzy mi zazdroszczą w ogóle.
No to nie to.
W sumie to czytałyśmy.
No, ale w każdym razie powiem tak, że to nie jest łatwy kawałek chleba.
Nie jest, zdecydowanie nie jest. Ja mogę o tym powiedzieć chyba najbardziej z tego całego teamu Sztuki Marketingu, dlatego że każdy z nas oczywiście jest inną osobowością, ale tu mamy bardzo dużo sprzeczności, dlatego że Tomek to jest osoba bardzo techniczna, która siedzi w świecie online, w tych wszystkich narzędziach i programach. I jest Monika, która oczywiście wszystko chce poukładać strategicznie, ale już swoją metodą karteczek na ścianie, kalendarza.
Kalendarza.
Do tego jest też wizjonerką, która zresztą pisze większość tekstów do naszych artykułów, więc też jest bardzo taką duszą artystyczną. Więc jak już możecie usłyszeć, no jest tutaj duża sprzeczność, no i jestem ja, tak uważam, że pośrodku tego, bo jestem trochę techniczna.
Nawet jesteś teraz pośrodku, nie wiem, czy zauważyłeś.
Nawet teraz tak, ale w ogóle to nie było, słuchajcie, zaplanowane.
<laughs> Tak. Ale to jak to...
Ale tak wygląda ta współpraca właśnie, że ja staram się po prostu to wszystko spiąć, ale no nie jest łatwo.
Tak.
W dwie osoby nie jest łatwo, a wyobraźcie sobie w trzy.
Owszem, no każdy z nas ma inny temperament, każdy z nas ma trochę wypracowany właśnie inny system pracy, inne metody. I jakby tutaj tym takim sukcesem jest połączenie tego wszystkiego na tyle, żeby próba, tak, <laughs> ale no tak, myślę, że idziemy w dobrym kierunku, w dobrą stronę, żeby właśnie się zgrywać.
Znaczy może próba połączenia. <laughs> Tak, jak się nie pozabijamy, no to będzie super po prostu.
Znaczy minął już miesiąc.
Czasami idą iskry.
Tak.
Tak, minął miesiąc już współpracy. Jak widzicie, nadal <laughs> jesteśmy w trójkę.
Tak, to już jest sukces, także to...
Tak, bo naprawdę i staramy się być z Wami, jesteśmy z Wami bardzo szczerzy i naprawdę mamy bardzo dużo wspólnych pomysłów na to wszystko, ale może gdzieś ta wykonanie nasze się mija.
Znaczy ja myślę, że pomoże nam to, jeśli w przyszłości dołączy do nas czwarta osoba i to będzie facet po prostu, żeby miał jakieś wsparcie po prostu, nie?
Tak, tak, nie.
Więc jeżeli tu ogląda nas jakaś fajna, kreatywna osoba, tak, przystojna, to dziewczyny oczywiście casting
Przystojny. <laughs>
Zbudowany.
robią, tak, no to słuchajcie, już na wstępie 80 punktów, tak, do CV.
Szermancki.
Na koniec chcielibyśmy Was zaprosić do tego, żebyście uważnie śledzili nasze profile, ponieważ właśnie przygotowujemy dla Was darmowy kurs Biznes na start i będzie on pomocny dla wszystkich tych z Was, którzy planują rozpoczęcie jakiegoś swojego projektu zupełnie od zera, po raz pierwszy, a być może po prostu równolegle już do prowadzonych działań i chcecie ten etap przejść z nami.
Dlatego zapraszamy Was do śledzenia naszych mediów społecznościowych, no bo jesteśmy już gdzie? Na Facebooku.
Instagram, na YouTube, tak.
YouTube.
No i też nasza strona internetowa już powoli gdzieś tam sobie zaczyna raczkować.
Tak. Trzymajcie za nas kciuki i do zobaczenia w kolejnym podsumowaniu.
Cześć!
Cześć!
Miesiąc trochę nam się udało rzeczy zrobić i stąd takie nasze podsumowanie, w którym jesteśmy miejscu i dokąd zmierzamy. Co? A zaczynam, wy macie głupawkę w ogóle, nie jesteście w ogóle tak poważni jak ja.
A poczekaj, niech ja się wypowiem tylko.
Dobra.
<laughs> Przeszło na nią. Ze mnie. Ja tak zarażam pozytywną energią. No jest gotowa, jest gotowa, girl, come on. Nie, nie fucz, nie fucz się tutaj, nie fucz. Patrz, jaki on dzisiaj do przodu. Jemu po prostu dzisiaj cały dzień wychodzi, on jest teraz taki niemiły. Dobra, dawaj, jedź.
Da się.
Nie da się, mamy yellow.
Da się, da się.
Jezu, już mnie nogi drętwieją. Ja bym tak
Oj,